Cześć, Jacek z Pizzerii Jolanta. Dzisiaj troszkę szybciej, gdyż o 10:15 jesteśmy już w pizzerii. Mamy duże zamówienie, 25 dużych pizz na godzinę 12:30, 13. Zamiast sfatygować pracowników, sam sobie to ukręcę, więc do roboty. Jak już widzicie, zacząłem się bawić te 25 pizz. Jestem troszkę od mąki ubrudzony. U nas w pizzerii używam mąki kukurydzianej. Dlaczego? Ma ładny kolor, fajna w smaku, a dodatkowo jest bardzo drobna. Nie lubię mąki grubej na podsypki. Zostawiają taki niepotrzebny popiół, pył na pizzy po wypieczeniu. Wszystkie pizze u nas kulamy ręcznie. Bez żadnych maszyn, bez żadnych wspomagaczy. Kulka idzie do mąki kukurydzianej. Chwila rozkręcenia, a reszta to już jest tylko i wyłącznie formowanie dłońmi. O. W kulaniu ręcznym nigdy nie uda się, żeby ciasto zawsze wyglądało tak samo, co według mnie ma swój urok. Tutaj na przykład mi się troszkę za bardzo rozciągnął środek. Teraz dlaczego blaszki? Jest to bardzo wygodne nie tylko dla mnie, ale także dla klienta. Klient zawsze dostanie pizzę w tej samej wielkości. A my możemy sobie zrobić 20-30 pizz do przodu i wiemy, że się nie rozpadną i nic się z nimi nie stanie. Przy dużym ruchu możliwość zaplanowania dużych zamówień albo dużej ilości zamówień jest kluczowa w pizzerii. I znowu delikatnie rozkulam dłońmi, a resztę to już jest poprawne formowanie w rozciąganiu. O. Bardzo często robię dziurki w pizzy w momencie nalewania sosu pomidorowego. Po co są te dziurki? To chyba każda osoba, która bawiła się z ciastem, wie. Dziurki są po to, żeby w piecu nie zrobił mi się jeden wielki bąbel. Pizza musi się równomiernie dopiec, nie tylko na górze, ale także i na dole. Jeżeli porobią nam się bąble, to niestety, ale dół się już nie dopiecze tak, jak powinien.
A tak wygląda przygotowane 25 pizz. I właśnie dlatego lubię pizzę na blaszkach piec. Zobaczcie, mogłem to zrobić wcześniej. Wszystko sobie ładnie trzymam i teraz muszę to tylko i wyłącznie wypiec. Klient dostanie wszystko cieplutkie, zrobione w jednym momencie, a nie tak, że muszę upiec 5, 5 zrobić w tym momencie, upiec 5. Zobaczcie na tą kubkę. Tu mamy tu wszystko. Ankę z jalapeno, Kaśkę z salami i cebulą, ale z szynką i ananasem, mariolkę z kurczakiem i papryką. Jest też Julia, jest też pizza z pieczarką. Całkiem ładny stosik. I teraz wszystko ładnie wypiekamy. Sprawdzamy u góry, sprawdzamy na dole. O, i mamy piękną Kaśkę, salami, cebula. A do tego Julia. Sam ser. Słyszycie, jak fajnie chrupie? Znaczy, jak chrupie, znaczy, że jest dobrze zrobione. Co tu mamy? Julia, jeszcze chwilkę. I Mariolka. Jeszcze chwilkę. Monika i Ala. Jeszcze chwilkę. Julia. Mariolka. Monika. Ala. Mariolka. Druga.
Czwarty. Sam przygotowałem, sam upiekłem, sam spakowałem, sam zawiozę. Zosia Samosia. Na razie.